Cześć, witam was wszystkich o poranku. Mamy godzinę 6 rano. Ja zacząłem dzisiaj wykopki na polu, na którym ostatnio Goblin chodził z Piotrem. Wyciągnęli hamerka, dokładnie gdzieś tam. I co? No i przyszedłem tutaj na to pole sprawdzić, co zostawili jeszcze dla mnie. Widać, że niedokładnie jeszcze chłopaki umią szukać, <laughs> bo wyszła fajna monetka, zaraz wam ją pokażę. Tylko przełączę kamerkę. O, piękna pogoda się rozpoczyna, słoneczko dopiero wstaje. Widać, że dzisiaj będzie naprawdę dobry dzień. O, albo i nie, no. Bynajmniej pogoda będzie ładna. To są fanty, które udało mi się gdzieś tam wykopać przez jakieś dokładnie może 20 minut, 25 minut jestem na polu. Dwie monetki, jakiś kluczyk i coś. Ale tutaj już z tego dołeczka, proszę, mamy pierwszego hamerka. I to takiego hamerka, którego nie wiem, co to jest za hamerek, no. Domyślam się, że jest to jakiś Charles. Ale mogę być oczywiście w błędzie. W domu postaram się wam wstawić lepszy opis, no bo ta tarcza tutaj mówi mi trochę, że to może być Charles. Ale zobaczymy, no. Nie jestem pewien, nie będę tu teraz na polu zgadywał, bo nie mam pojęcia. Także wstawię wam opis lepszy. No i co, Goblinku, zobacz, jak żeście posprzątali z Piotrem. <laughs> Pozdro dla was, byki. Lecę dalej. Daleko nie odlazłem od tego miejsca, gdzie wykopałem hamerka, bo tam udeptałem, widzicie tutaj. I przeszedłem w zasadzie, o, dotąd. I wyskoczyło co? No kawałek blaszki. Dla kogoś mógłby być to kawałek blaszki. Ja uważam, że jest to odważnik monetarny. Coś tam się rysuje na nim, ale dopiero może po oczyszczeniu będę w stanie ustalić, do czego, do jakiej monety był ten odważnik monetarny. Mówię, wygląda jak kawałek blaszki. Niektórzy by to wrzucili w śmieci i nie przyjrzeliby się temu dokładniej. Ja na pewno się przyjrzę. Tak na 90% jestem pewien, że jest to odważnik monetarny. Jakiś komar mnie dziabie. No, także później sprawdzę. Jeśli się oczywiście myliłem, to dam wam znać. A jeśli nie, to wstawię może jakiś opis, jeśli uda mi się ustalić dokładnie, od jakiej monety był ten odważnik. Także pozdro z pola.
A już od tamtąd trochę sobie już zlazłem. No i wyskoczyła kolejna krągłość. Nic bardzo starego, tylko 1922. Baba na wózku. <laughs> Baba na wózku z widłami. Leci przerzucać gnój. A tutaj mamy kogo? Samego George'a V. Także w pięknej patynce wyskoczyła monetka. Chciałem wam ją tylko pokazać. Mówię, rzadko wychodzą w tak ładnej patynce, a ta naprawdę śliczna. Także lecę jeszcze tutaj pół godziny na tym polu i spadam na guzikowe. Zobaczymy, co tam wyskoczy. No i witajcie. Ja już zmieniłem miejscóweczkę. Przyjechałem na guzikowe pole. Tam dałem sobie półtorej godzinki na tym polu. Wyszedł hamerek, wyskoczyło parę monetek, chyba z 5. Ale bardzo ciekawi mnie to pole tutaj za mną, czyli to guzikowe, co tam może jeszcze wyskoczyć, więc na pewno zrobię chwilę tamtego pola. Może później się przeniosę trochę na tamto. Zobaczymy, co będzie wyskakiwało. Jak tu coś będzie cały czas wyskakiwało, no to nie będę tracił czasu na tamto. A może zrobię jeszcze taki szybki rekonesans. Sam nie wiem jeszcze do końca, na co mam ochotę. Także co, ja już wykrywacz uruchamiam i lecę w teren. Widzimy się przy jakimś dołku. Hejka. No i fajnie, powiem wam tak, po ostatnim moim razie ziemia fajnie usiadła, kukurydza zaczyna schodzić, trochę popadało tu w tych rejonach. No i te sygnały są jakieś takie bardziej wyraźniejsze. Wykopałem jak na razie dwa guziczki. No i wpadł <laughs> Norurberg żeton. To już jest mój drugi z tego pola. A już chyba zgubiłem rachubę, czy siódmy, czy ósmy. Jakoś tak ogólnie. Także pierwsza monetka, pierwsza krągłość i mamy żetona średniowiecznego 1500, 1600 jakoś chyba, czy 1400, 1500, coś takiego. Także no pięknie, zaczynamy od monetki. Super. Guzików oczywiście na tym polu już nie liczę, bo to no, szkoda by było czasu. Także bombowo, lecę dalej. No i tutaj z dołeczka obok tej kukurydzy wyskoczyła dziwna moneta. Albo jest taki żeton, wygląda mi tutaj z tyłu jak ten Norurberg żeton, ale ta strona, nie mam pojęcia. Powiem wam szczerze, nie widziałem jeszcze takiej monetki. Czy może i widziałem, ale nie jestem w stanie teraz określić, co to jest.
Bardzo jestem ciekawy. No mówię, to pole nie przestaje zaskakiwać tymi różnymi żetonami, monetami. Co tutaj się działo, nie mam pojęcia, ale no coś kolejnego, jakaś krągłość, ciekawostka. Mam nadzieję, że uda mi się ją rozkminić, bo czasami o to też chodzi, żeby przyjechać do domu i pobawić się w szukanie ID danych monetek, skąd pochodzą. Takie drugie szukanie. No, lecę dalej. Powiem wam, że tak, na tym polu już były monety ruskie, były monety niemieckie, były monety indyjskie. No i czas teraz na monetę francuską. 1 frank chyba, 1945, ale strasznie już zjedzony. <laughs> To jakiś pewno amelinium czy coś w tym stylu. No, także moneta francuska. <laughs> Mówię, na tym polu jest po prostu przekrój całego świata chyba. Oj Boże, co tutaj jeszcze wyskoczy, to najstarsi górale nie mają pojęcia. No, proszę bardzo, lecę dalej. Przeszedłem sobie z tego guzikowego pola, co tam widzicie za tym żywopłotem zielonym. Muszę trochę odpocząć od tych guzików. Naprawdę już mnie męczą te guziki, ale wiem, że tam wychodzą fanty, więc na chwilę sobie dałem przerwę i zlazłem na drugie pole. I na tym polu, tak jak w poprzednim odcinku, z tego pola też znalazłem tu pierwszy sygnał w zasadzie dobry. I co? Naparsteczek, zobaczcie, jak ładnie siedzi tutaj. O, ciekawe, czy jest cały. O, calutki, ładny. Widzicie. No, ucieszył mnie ten naparstek, bo mówię, póki co na razie same guziole, guziole. Żadnej krągłości nie było. A tutaj pęk, mamy naparsteczek. To już jest mój chyba czwarty z tego pola ogólnie naparstek, także krawcowa tu <laughs> działała z tymi guzikami, na potęgę je szyli. No, lecę dalej. No i z tego dołka wyskoczyła taka ciekawostka. Chwilę się nad nią skupiłem, mówię, myślałem, że to na początku zwykły kawałek ołowiu, ale to wygląda jak taka siekierka. Spójrzcie na to. <laughs> Coś dziwnego. Na pewno było tutaj opcja zawieszania jakiegoś, nie wiem. Ale normalnie przypomina mi to siekierkę, jak takie siekierki z brązu, tylko że to jest jakaś miniaturowa z ołowiu. Może mieli taki bryloczek do kluczy. <laughs> Robili sobie takie duże, a dla dzieci z ołowiu klepali takie malutkie, ozdobne do zabawy. Nie wiem. Bardzo ciekawe. Zastanawia mnie to, czemu to z ołowiu, czemu to miało służyć. Nie wiem, może ktoś będzie wiedział, albo uda mi się to już ustalić. Piszcie w komentarzach. Hejka. Zostało ostatnie 20 minut. Zbliżam się już powoli do auta. Tam mój wykopkowóz zaparkowany. A i wyskoczyło coś dziwnego, co chciałem wam pokazać. Znalazłem swojego pierwszego Bombowca, bombowiec, samolot, tak mi się wydaje, że jest to, zobaczcie. <laughs> Mówię, co to za jakiś kawał złomu. A tu niespodzianka. No niestety ukrychnięte, ułamane ma jedno skrzydełko. Podwozia pewno też nie wiem, czy tam jeszcze jest. Ale i tak jest niezła sztuka. Ja tam się ogromnie jaram. <laughs> Trafi do kolekcji moich wykopanych zabawek. Super bombowiec. I już koniec. Dopiero skończyłem nagrywać tutaj bombowca. Ruszyłem się chwilę. W zasadzie wróciłem na miejsce, gdzie wyszedł mi pierwszy ten Norberg żeton. No i patrzcie, stała tu moneta na stort. Ja już ją podniosłem, bo myślałem, że to jest guzik. I jest kolejny żeton. Tym razem nie wiem, czy to jest Norberg żeton, czy jakiś inny, ale jest na pewno na 100% jakiś miedziany żetonik. Nie wiem dokładnie co, jaki i tak dalej, ale wyszedł już dzisiaj drugi. I to w zasadzie w tej samej lokalizacji. Ja jeszcze mam, no tak jak mówię, 20 minutek. Pokręcę się chwilkę. Może się uda ustalić oczywiście na sam koniec, co to za żeton. Chciałbym bardzo, bo wydaje się być ciekawy. Dobra, kończę. Nie przyciągam, zostało te 20 minutek. Podsumowanie już zrobię w domu. Idę cały czas wzdłuż tej linii, gdzie wychodził ten bombowiec, monetka i przesuwam się cały czas tu wzdłuż żywopłotu. I co? No i wyskoczyło teraz jakiś miedziany pierścioneczek. Szkoda, że pognieciony. Widać, że miał tutaj na górze miejsca na oczka. Musiały pewno z biegiem czasu już wylecieć. Szkoda, szkoda, że zgnieciony, ale jest kolejny jakiś dziwny fancik z tego pola. Także no co, lecę dalej. Może jeszcze coś się uda wydusić z tego pola. Na sam koniec. Ale piękne widoki, powiem wam. Uwielbiam takie chmurska. Zobaczcie na to. Coś pięknego. I z dołka wyszło też coś pięknego. Tutaj między kukurydzą. Wyskoczyło mi, słuchajcie, to chyba jest też niespodzianka. <laughs> Jeszcze takiej niespodzianki chyba nie miałem. Ojej, muszę się przekręcić, żeby nie wiało. Ja uważam, że to jest bullheadzik. 1 szyling. Ale mam wrażenie, że to jest jakiś fake. Mogę się mylić oczywiście, bo no nie wiem, ale wydaje mi się, że jest to fejkowy. Dużo w tamtych czasach podobno bili tych George III, tak, bullheadów, fejków takich. I uważam, że ten jest właśnie jednym z takich podróbek z epoki. Także no co, no dla mnie mega znalezisko, już mówię ostatnie chyba, już więcej chyba się nie uda wyciągnąć, no bo kurde, Chyba nie ma tyle farta, ale nic. Sreberko jeszcze na koniec, fejkowe wyszło, także jest mega. Trzymajcie się, do następnego, hejka. No to jest jakieś, powiem wam, chyba szaleństwo. Tu wykopałem <laughs> przed chwilą ten, założyłem plecak, schowałem kamerę, macham cewką, kolejny sygnał. <laughs> I jest trzeci dzisiaj Norurberg żeton. <laughs> Ale farcisko dzisiaj to normalnie masakra. No albo jakiś inny żeton. Bynajmniej jest to... <laughs> Nie, jest to ewidentnie Norurberg żeton. Tak mi się wydaje. Tak, na 100%. Zobaczcie no. Tutaj wyszedł ten fejkowy bullhead, a tutaj z tego dołka wyskoczył kolejny, trzeci już, a może i czwarty dzisiaj token, bo nie wiem, do jednego nie jestem pewien, czy jest to moneta, czy token, ale takich żetonów tych miedzianych, tak zwanych hamerków z 1400-1500 roku już jest trzeci. <laughs> Nie, ziemskie pole, one no cały czas zaskakuje. Uważam, że przez to, że trochę popadało, ta ziemia siadła i te sygnały nadal wyskakują. No pięknie, no czego chcieć więcej. Pogoda, bajka. Oj, uwielbiam to. Jak tu zejść z pola? <laughs> Już mi się Micha cieszy, powiedzcie, jak tu zejść z pola, skoro fant za fantem wychodzi. No tam widzicie, są dwa dołki wykopane. No ile to jest? 3 metry, 4. Kolejny sygnał, kolejny sygnał, jest sreberko, jest hamerek z tego pola. <laughs> Jest, baby, Gobli, zobacz. Nie chcieliśmy tu na początku chodzić. Myśleliśmy, że przez te guziki było tu naprawdę ogromnie dużo guzików. Wszyscy żeśmy lecieli od razu na tą górkę i tam, gdzie te fanty wychodziły, tam się skupialiśmy. A tutaj przeoczyliśmy taką miejscóweczkę. Pięknie. Wycieruszek, bo wycieruszek, ale jest kolejny dzisiaj hami, drugi, jeden z pierwszego pola <laughs> i drugi tutaj z tego guzikowego. Pięknie, pięknie, trzeci mój hammer, jest! No i witajcie na podsumowaniu. Tak jak obiecałem, robimy podsumowanie już znajdki umyte. Policzyłem guziczki wszystkie, rekordu nie pobiłem i nawet nie miałem takiego zamiaru. Wyszło mi w sumie 105 guziczków. Takich oto kalesoniaków sobie sami zobaczcie. Parę tam jakichś wojskowych wyszło, niedużo. Jeden tylko wyszedł ładny, którego mam tutaj już z tymi wszystkimi znajdkami. A to są te wszystkie znajdki, te najbardziej wartościowe, najfajniejsze, które udało mi się wykopać. Może zaczniemy od hamerków. Pierwszy hamereczek, proszę bardzo. Później był na sam koniec ostatni hamerek. Do tego 4 żetony, Norberg żetony. 4 razy baba na wózku, jakaś tutaj chyba od książki.
Takie coś od książki, chyba zapięcie. Ten guziczek też wyszedł ładny, nie nagrywałem go, pierwszy raz się takim spotkałem, gdzie jest GR i w środku jest szóstka rzymska. No i oczywiście jeden frank, jakieś tam monetki, wycieruszki, naparstek. Co jeszcze? Tutaj wyszła fajna, ciekawa monetka, której też nie nagrałem, bo myślałem, że to zwykły destrukt, ale po wyczyszczeniu wyszło, że jest tam jakiś napis, nie mogę się doczytać. 1960 chyba. Tutaj wydrapana jakaś jest ręka na tej monecie, tokenie. Nie mam pojęcia, co to jest, ktoś to po prostu przerobił. Tak to wygląda. Odnośnie oczywiście odważnika monetarnego, tutaj się nie pomyliłem. Jest to odważnik monetarny na 100%, wykonany w Antwerpii. Widnieje tam taka łapka na nim i chyba literki C i I, ale dokładnie nie umiem ustalić, co to, do jakiej monety ona była używana. No i tutaj bombowa niespodzianka, a w zasadzie coś bardzo nietypowego. Poprosiłem na jednej z angielskich stron o to, aby mi ktoś pomógł w ustaleniu tego, czym to mogło być, czy to była zabawka. Okazuje się, że jest to <clears throat> bardzo nietypowe znalezisko i gościu, który jest redaktorem naczelnym, zaproponował mi artykuł w gazecie Treasure Hunting Magazine, gdzie znowu moja znajdka trafi do tej gazety. Okazuje się, że tą znajdką jest właśnie z epoki brązu, tak zwany toporek wotywny, ofiarowany gdzieś w jakichś kapliczkach i tak dalej. On mówił, że widział podobne takie toporki rzymskie, ale mówi, z epoki brązu jeszcze takiej nie widział. Więc ja jutro to wysyłam do archeologa, zobaczymy, co on na to powie. A póki co, no, ja się cieszę tym, że będzie kolejne moje znalezisko w gazecie, więc widzicie, no nie trzeba znajdować ani złota, ani srebra, żeby też do gazety, żeby być w gazecie, można znaleźć taką oto malutką siekierkę, praktycznie 4 cm. Jest to wotywna siekierka z epoki brązu. Także mega znalezisko, bombowy strzał jak dla mnie. No i ten bombowiec, tak? <laughs> Też się trafił. Słuchajcie, jak Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić komentarza, łapki w górę dla zasięgu, aby to się niosło. No i tyle, no. Widzimy się przy kolejnym odcinku. Pozdro.